Hejka.
Hejka.
My wstaliśmy.
Tak, jeszcze trochę poleżeliśmy po wstaniu.
Tak, dzisiaj mamy taki pierwszy całkiem lajtowy dzień pod względem takim, że nie mamy zaplanowanych żadnych spotkań, ale czy ich nie będzie, to się jeszcze okaże, bo sytuacja jest dynamiczna.
Po obudzeniu znaczy się.
Ale wstępnie raczej mamy tak, dzisiaj chill out.
Nic się nie zanosi.
Wczoraj, jak może widzieliście, nie wiem, zobaczymy, czy to dodamy, ale mieliśmy dzień z dziećmi.
Tak.
Wypożyczyliśmy sobie <laughs> dzieci, także było fajnie. Bardzo chciały zobaczyć, jak wygląda kempingowe życie, także z kim, jak nie z nami, <laughs> weteranami kempingowymi.
Pokazaliśmy.
No, a dzisiaj właśnie sobie pospaliśmy, już poleżeliśmy trochę dłużej i idziemy na spacer z Czokusiem. Wczoraj widzieliśmy, jak tutaj osoby nurkowały i teraz widzimy mapkę, że tu jest nawet kilka jakichś wraków ukrytych, więc pewnie wszyscy pływają, żeby to oglądać. Są też jakieś podwodne aleje drzew, jakieś głazy narzutowe, podwodna łąka, także wydaje się ciekawe. Na przykład jakiś wrak kutra, kadłub żaglówki, wrak jachtu, wrak łodzi rybackiej. Także naprawdę fajnie się wydaje. Tutaj jest cennik wypożyczenia sprzętu nurkowego.
A zobacz, wczoraj Ala lub Tosia pytały się, co to są za te bojki, po co one są. A tutaj jest napisane, że to są boje z liniami zejściowymi. Ja idę już z rozpałką. I o 11, no w sumie po 11 rozpalamy grilla i zrobimy sobie taki branczyk. Dobrze, na razie niech się rozpala, a później jeszcze palnikiem bardziej rozgrzejemy te węgielki. Postawię jeszcze ruszt, aby wypalił się. O, już słychać jak skwierczy. To może jeszcze trochę rozpalmy tego grilla. Widać, że już złapał temperaturę, ale jak mamy palnik, no to czemu tego nie polepszyć? Tutaj na przykład widzę, że jest niedogrzane. Po prostu nie zrobiło się białe, dlatego tak sądzę, bo się no ten węgiel po prostu już w jakimś stopniu nie rozpalił, jak wspomniałem. Ten palnik jest fajny, bo on jest 360 stopni, więc mogę sobie brać i w tę stronę, i w drugą. Właśnie przy kupnie tego palnika uznałem, dobra, dopłacę tych kilka złotych i wezmę ten 360 stopni. Tak się składa, że jest tej samej marki co nasz piecyk, co nie?
No.
Teraz tak zobaczyłem. Alpen Camping, Alpen Camping. Wtedy chyba na to nie zwróciłem uwagi.
Co tym razem mamy do jedzenia?
Medaliony z Ligawy.
Medaliony z Ligawy po argentyńsku.
Cokolwiek to znaczy. Nie było wczoraj, pojechaliśmy już wieczorem do Biedronki.
Dwa ostatnie dania.
Tak, to nie było już nic, żadnego wyboru, a jak byliśmy we wtorek na zakupach, nie, w poniedziałek, całe lodówki były.
Pełno.
No ale co się dziwić, każdy na majówkach chce sobie coś pysznego zjeść na grillu. Więc dzięki temu spróbujemy nowe jakieś danie.
W skali ostrości to jest jeden, a to drugi?
Jedno. No dlatego to wzięłam.
Na dwa.
Mhm. Tak my nie lubimy zbytnio ostrego, więc tak do dwóch tych papryczek jest okej dla nas. Jakieś pamiętam, że jak byliśmy w Kudowie, to chyba też było na naszych vlogach robiliśmy też grilla i były takie pyszne jakieś takie łódka czy coś w takim sosie miodowym, coś takiego, takie słodkie.
A było coś takiego. Było miodowo. Podobnie jak ten boczek był. W smaku było.
Dobre było. Jak wrócimy do Warszawy już, to sobie też kupimy znowu może ten boczek i zrobimy grilla.
Tak.
Szkoda, że go wczoraj nie było. A tu mamy szaszłyki, to chyba takie same jak mieliśmy. Chociaż nie wiem, czy my mieliśmy wieprzowe.
Chyba tak. Nie wiem. Ja powiem.
Szaszłyki nie były jakieś super pyszne, no ale jak wczoraj już nic nie było, no to wzięliśmy jeszcze szaszłyki.
Mamy jeszcze kiełbaski, ale no nie wszystko naraz.
No dobra.
Zostawmy to. Niech powoli do siebie dochodzi. Będziemy obracać co kilka minut.
Co ty robisz?
No nacinam ciąg dalszy tych kiełbasek, aby wrzucić na grilla.
Wszystkie za jednym zamachem?
No a jak? No żeby było szybciej.
Mhm.
Zobaczcie, jak tutaj to wyszło.
Pyszne mamy rzeczy. Znaczy nie wiem, czy pyszne, ale wyglądają bardzo ładnie.
Pięknie wyglądają. Wyglądają smakowicie.
Jemy. Przyszliśmy na popołudniowy spacer z Czokusiem. Tutaj mamy rezerwat Buczyna, wejście na szlak do tego rezerwatu i przyszliśmy sobie zobaczyć, bo jutro chcemy sobie zrobić właśnie tutaj taką ścieżkę, taką trasę około godzinę, półtorej w jedną stronę, wzdłuż jeziora, także zobaczymy. Tutaj jest właśnie wejście.
Ponoć na klifie powinno się trochę iść. Zobaczymy. Ja wam jeszcze mapę pokażę.
Ale jeszcze wam pokażę, że tutaj jest taka tabliczka, kierunek marszu i strzałka. I to jest takie fajne wejście. Myślę, że będzie bardzo malowniczo. Ale to dopiero jutro pójdziemy, bo wczoraj zmęczyliśmy się trochę, znaczy nie, przedwczoraj zmęczyliśmy się trochę pójściem po plaży do Trzęsacza, a wczoraj jeszcze sobie dobiliśmy się rowerkiem wodnym, także jutro
Godzinny trening na rowerku.
godzinny trening na rowerku, więc dzisiaj sobie odpoczywamy, a jutro pójdziemy na ten szlak.
To wracając do tej mapy, to tak jak jest tu napisane, tu jesteśmy i ten szlak właśnie tutaj się zaczyna i prowadzi, tu jest wzdłuż tej wody. Do tego miejsca jest około, nie wiem, chyba 3 km, coś koło tego.
Ale zacina deszcz, chyba musimy się tu przymknąć. A ktoś kurczę na rowerkach tutaj został i dobija do brzegu w najbliższą możliwą drogą do tego portu nurkowego. No nic, chyba będę zaraz zamykał nam ten daszek. No ale póki pada z tyłu, no to... Znaczy się daszek, no tą ścianę naszą główną. Bo jak widzicie, tutaj nam nie pada, ponieważ mamy po prostu deszcz z tyłu. No ale wiecie, nie wiadomo jak długo tak będzie. Pies natomiast wygląda na średnio wychillowanego, ponieważ trochę zaczął się trząść. Ale nie jest źle, bardziej potrafi być smutny lub przerażony. No ale dopiero teraz kilka tych grzmotów było, więc może być tylko gorzej. Więc będziemy przy nim. A w sumie gdzie byśmy mieli się wybrać?
Jednak już trochę zacina na nasze drzwi, więc Tomek będzie to zamykał, żeby nam nie wpadało.
Zatem się zabunkrujemy. I na taki czas jak teraz przydałaby się na tej ścianie takie foliowe okno, co mamy w namiocie. Tego mi tutaj brakuje, bo w sumie teraz jesteśmy w takiej odizolowanej puszce. Ale lepsze coś takiego niż być na zewnątrz lub w takim małym, ciasnym namiocie.
No w końcu to nie jest namiot, tylko przedsionek, więc on raczej tak służy do takiego doraźnego schronienia się, a my go użytkujemy praktycznie jak namiot, więc i tak jest dobrze moim zdaniem.
No tak, no ale to jest mała właśnie sprawa, aby dorzucić tutaj okno na tą ścianę, na której i tak nic nie ma.
A ja w międzyczasie robię listę rzeczy, czego nam brakuje na tym wyjeździe, bo trochę straciliśmy w Czarnogórze rzeczy, trochę nam się coś jeszcze objawiło, co byśmy mogli wziąć, więc sobie spisuję, żeby na przyszłość to jeszcze ulepszyć. No i 5 minut później jest już po deszczu. Na to przynajmniej wszystko wskazuje, więc otwieramy nasz przedsionek. Miejmy nadzieję, że już nam nie będzie padało więcej.
Niby 5 minut, ale jednak ochronił nas przed deszczem, mogliśmy kontynuować nasz relaksik.
Dobra sprawa, taki przedsionek. A tak mówiliśmy, że on za duży na nasze potrzeby, a tu miejsca brakuje w nim. Wszystko tutaj poskładowaliśmy i ciasno. A my tylko we dwójkę. A wczoraj jak jeszcze mieliśmy gości, to jeszcze więcej rzeczy było.
Jem sobie zupkę i postanowiłem ją zaprawić tymi kiełbaskami z grilla, ponieważ trochę nam zostało, więc zupa grochowa.
A jaka to zupa? No to będzie pasowała kiełbasa do grochówki.
No zobaczymy.
A próbowałeś już tej zupy?
Nie.
No to spróbuj, powiedz, czy ci smakuje.
Jest ok, trochę soli bym dodał, ale jest ok.
No to dobrze. Pogoda już się uspokoiła, deszcz nie pada, jest ładnie, pachnie deszczem, także fajnie. Ja sobie oglądam tutaj coś na tablecie, wcześniej czytałam książkę i Tomek coś tam sobie też ogląda na laptopie. No i na wieczór się wypogodziło znowu. Przyszliśmy sobie na ten pomost tutaj.
Wczoraj tutaj byliśmy, nie wiem, czy już nie pamiętam, coś nagraliśmy, bo byliśmy z dziewczynkami.
Mhm.
No ale ogólnie chcieliśmy Wam pokazać, że tu jest też taka wypożyczalnia łodzi motorowych.
One są na silnik elektryczny, a po lewej stronie możecie zobaczyć cennik.
No i to by były takie łódki. Fajna sprawa, bo na tych rowerkach to jednak jest męczące. No i nie przepłynie się tak daleko, nie ma takiego komfortu. 2 godziny 240 zł.
A my płaciliśmy 30 za rowerek. No to jest przebitka, ale zmęczenia nie masz, tylko czysta przyjemność, prawda?
No. Ogólnie jeśli chodzi o rowerek, to my już sobie kiedyś wypożyczaliśmy na swaderkach, jak byliśmy. I dla nas to nie jest jakaś super frajda i ogólnie nie planowaliśmy już tego więcej wypożyczać. No po prostu nogi bolą. <laughs> No jakoś, no mówię, nie jest taka super frajda, raczej byśmy chcieli coś właśnie z silnikiem.
Wolno się płynie, a nogi bolą.
No ale wczoraj dzieci bardzo chciały, więc <laughs> wypożyczyliśmy sobie, popływaliśmy jeszcze trochę.
Tak, odświeżyliśmy sobie, jak to się pływa na rowerku.
Tak, na rowerku, w delfinku.
Delfinku konkretnie, tak. No i nastał wieczór, cisza, spokój, już nie padało, burzy nie było, wykąpaliśmy się. No dzisiaj po prostu taki spokojny dzień mamy.
Tak, bardzo fajny. W ogóle dzisiaj mieliśmy prysznic krócej niż te 15 minut, bo woda się skończyła ciepła gdzieś po 7-8 minutach mniej więcej.
Mhm.
Taka zaleta, że przynajmniej leciała naprawdę gorąca, więc zdążyliśmy się wykąpać i po prostu ocieplić. No, tak, no każdego dnia mieliśmy, te dwa razy mieliśmy ponad 15 minut, a dzisiaj mieliśmy zdecydowanie krócej.
Tak, wczoraj było ponad 15 minut, co nie? Tak samo zresztą przedwczoraj, tak. Mhm.
No ale na szczęście i tak już w sumie byliśmy gotowi do wyjścia, więc no trudno, ale przynajmniej była gorąca woda, to się naprawdę rozgrzaliśmy. No i już sobie siedzimy.
Teraz też się wygrzewamy, bo mamy farelkę włączoną. Co prawda była mała awaria. Ona tam sobie stoi.
Ale jest wszystko ok, także jakbyście słyszeli jakiś szum, to właśnie farelka go robi. No i ogólnie no jest bardzo fajnie. Włosy sobie wysuszyłam, także nie jest zimno. No i co jeszcze mieliśmy powiedzieć, że
Ja jeszcze do tej farelki wrócę, bo musicie na takie farelki uważać, przynajmniej ta nasza. No kupiliśmy ją, nie wiem, za kilkadziesiąt złotych. No i okazało się, że po przejściu z drugiego stopnia grzania na pierwszy wyłącza się wentylator. Grzałka się cała czerwona robi, no jakby się to miało zaraz stopić. No ale wyłączyliśmy na czas, więc nic się nie stało, aczkolwiek blisko było.
już po prostu teraz jak wiemy, że ona tak potrafi zrobić, to trzeba jej pilnować i powinno być ok.
Mhm.
Więc teraz jest wszystko dobrze, także się grzejemy i całe szczęście, że ją mamy, bo naprawdę no jest tutaj tak mega przyjemnie, że aż chce się tutaj siedzieć, bo już przed kąpielą, no to zanim jeszcze ją włączyliśmy, no to już tak aż było, no już się nie chciało po prostu, bo trochę tą wilgoć było tak czuć, a teraz mamy ją w domu i w ogóle dzisiaj się w końcu pierwszy raz, odkąd tu jesteśmy wcześniej, poszliśmy wykąpać, więc możemy sobie właśnie poczytać książkę, Tomek coś robi na laptopie i w ogóle nie wiem, czy wam pokazywałam, że przypadkiem na Temu zamówiłam sobie taką lampeczkę do czytania, bo robiłam jakieś tam zakupy, no i musiałam coś domówić i wzięłam taką właśnie lampeczkę z myślą o biwakowaniu, no i powiem wam, że sprawuje się genialnie, naprawdę jest super, daje takie dzienne światło, dosyć mocne, także bardzo fajnie.
Mhm. Nie męczy wzroku, tak?
Nie, w ogóle właśnie. Myślałam, że to może jakieś dziadostwo, weź tam na Temu za kilka złotych, Ale naprawdę bardzo fajnie się sprawuje.
No i widzicie, Ula zadowolona, kilka złotych, a cieszy.
Właśnie z myślą o biwakach, bo już kiedyś na biwaku chyba tam na Ponidziu mieliśmy w zeszłym roku na sierpniówce już taką szarówkę wieczorem, chciałam sobie jeszcze poczytać, ale już wzrok się męczył. No i tak potem przypadkiem mi się o tym przypomniało, ale się bałam, że może będzie dawała takie bardzo zimne światło, że tak nieprzyjemnie będzie na przykład, ale nie, właśnie fajna barwa.
Jest okej. No to dobrze. No to co? My tutaj sobie siedzimy, wyciszamy się. No i to chyba wszystko na dzisiaj.
Jeszcze kolację pewnie zjemy. Myślimy, żeby sobie odgrzeć na butli te nasze kiełbaski z grilla dzisiaj, więc może tak zrobimy, bo jeszcze trochę zgłodnieliśmy, ja przynajmniej.
A. <laughs> Okej. No to co? Tak jak wspomniałem, to wszystko na dzisiaj. To widzimy się jutro. To do zobaczenia. Cześć.
A może jeszcze nagramy kolację? No to zobaczymy.
No jak chcesz.
Jak nie, to pa, a jak nagramy, to nagramy.
Okej. Dobra, to na razie.
Pa.
Rozpoczynamy nową serię kanału Tomek gotuje z Florą. Jednak nagrywamy kolację. Więc wrzucamy sobie Florę do tego.
Do menażki.
Do menażki wraz z parówkami, ponieważ no nie mamy żadnej innej oliwy. Ani tłuszczu, ani oliwy z oliwek, no niczego, tylko Florę. Lepsze coś niż nic.
Już podgrzejemy parówki na florze.
Tak, ja podgrzewam je na naszej kuchence.
Nie widać nic tutaj.
No to trudno, musicie uwierzyć.
O. No w każdym razie Tomek podgrzewa. I zaraz będziemy jeść, mam nadzieję, że będzie pyszne. A dzisiaj wymieniliśmy baterię w naszej lampce, bo od początku pobytu mieliśmy wrażenie, że już tak słabo świeci. I rzeczywiście już baterie były słabe, bo jest dużo lepiej. A tu mamy takie girlandki. I fajnie to wygląda, jest fajny klimat. A tak dzisiaj mówiłam Tomkowi, że w tym przedsionku brakuje jeszcze takich haczyków. Tak jak tu jest ten jeden po środku, to żeby, nie wiem, choćby w rogach jeszcze były jakieś pętelki, żeby coś nawet lekkiego, tak jak tutaj ręczniki zawiesić. No bo jednak się to przydaje. A myślę, że na takie lekkie rzeczy to by wytrzymało, nie byłoby jakieś zbyt duże obciążenie, no nie ma czegoś takiego, więc tak sobie radzimy, jak widzicie. Zawiesiliśmy tutaj, no i w sumie jest spoko, niech sobie schną. No i mamy jedzonko, chyba będzie pyszne. Sprawdzamy, czy ciepłe i jemy.
No dobra, my już idziemy spać. Ja już ściągam soczewki. Bardzo się cieszę z soczewek, bo w ogóle to jest taki komfort, że w żadnym stopniu mi to nie przeszkadza, jeśli chodzi o ich ściąganie i zakładanie. Raz chyba w Grecji bodajże, jeśli się nie mylę, wiatr mi po prostu zdmuchnął soczewkę i szukaliśmy jej. Właśnie tutaj podczas ściągania bodajże zawiało, no i musiałem poszukać. Ale naprawdę, jeden ruch i mam na cały, no teraz prosto, prawda, bo na całą noc z głowy. Natomiast rano zakładam raz, dwa, nic mi nie paruje, nic mi nie przeszkadza. No po prostu bardzo sobie cenię ten wynalazek.
Przed chwilą mieliśmy tu olbrzymiego pająka na podsufitce.
No ale dzięki temu może nie mamy komarów. No ale dobra.
No dobra, to na dzisiaj się żegnamy, to pa.
Tak, to na razie, hej.